Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w króciutkim odcinku, w krótkiej zapowiedzi tego, co nas czeka w weekend. Od czego zaczniemy, moi kochani? Zaczniemy może od tego, że pokażę wam, czy warto, po raz kolejny wam pokażę, czy warto robić kopalnię na 20 poziom, kopalnię klejnotów. I odpowiedź brzmi, to jest jedna wielka ściema z tą kopalnią. Zobaczcie, Szczerbun już zaczyna jednoroga bić. Zabiera mu całe 1 700 000, 2 700 nawet. Zginął i wpadają dwa elitarne wojowniki na jednego elitarnego zwiadowcę. I ktoś powie unlucky. Szkoda, że to unlucky się dzieje prawie często, prawie zawsze i Tyranożaur nie jest w stanie zdjąć 40% <clears throat> jednoroga, bo co? Bo dostaje kryty na ryj, a sam trafia na uniki. I tu jak zrobił jeden magiczny blok, który pozwoliłby mu odnieść zwycięstwo, niestety tego nie zrobił i jak widzieliście 2,5 pupila, przy czym przypominam dla tych, co nie wiedzą, że 19 i 20 są identyczne w statach, bo oba są legendarne, więc siłowo są podobne, więc zatem pół 18, 19 i 20 nie dał rady jednemu 20. Easy busy lemon squeezy. Da się, da się, moi kochani. To jest po prostu magia. Widzieliście nocną moją potyczkę ze Slendermanem na odcinku. Później 2 dni było podobnie. Jak widzicie, gdzie są kryty? Jest kryt, moi kochani, jest kryt i gdybym przeżył ten hit, ale nie, krytyk za 9 milionów i minus 200 tysięcy. No nic, moi drodzy, wskakujemy w następny odcinek. 20 milionów. <clears throat> Kryt za kryt, hit za hit, hit za hit i czy wykończę go? Nie, moi drodzy, bo dostałem kryta na ryj, a jemu zostało 172 tysiące healthu. Ech, i teraz zostawiłem to wszystko na tą zapowiedź live'a. I teraz o co chodzi w ogóle z tym portalem i o co chodzi z zapowiedzią live'a? Moi drodzy, wbiliście te 1000 łapek w tak ekspresowym tempie, że postanowiłem puścić dary losu, czyli oddać w ręce losu to, co się będzie działo w weekend. Sobotni live macie, a teraz Slenderman, jeżeli padnie, da wam jeszcze niedzielny live. Więc, moi drodzy, dary losu i czy będzie live tylko w sobotę, czy również w niedzielę? Zaczyna się dość interesująco. Nie, kurwa, już myślałem, że zginę. Naprawdę, już myślałem, że zginę. <laughs> No nie, ja już myślałem, że tym razem się to też nie uda i że tym razem też zginę. Jest 35 portal. Pokażcie to, bo znowu 2 miliony 7, 2 600, 3 300. Poszedł na 6400 hit i tego krytyka przeżyłem. Poszedł zwykły hit za 7 milionów, moi drodzy, ale Masakra. 6 dni dobijałem te 10%, zostawało milion. Nawet zostawało tutaj przecież w tej ostatniej próbie z wczoraj 100 tysięcy heltu. Tu było, ile pamiętam. O ile pamiętam, tu zostało 100 tysięcy heltu, tak, 172 tysiące heltu, ale nieważne, mamy Slendermana za sobą, przed nami rozgniatacz, ale będziemy go już sobie tłuc w weekend, moi kochani, będziemy sobie go tłuc w weekend, może blok padnie, nie padnie. Tutaj też nam nic nie padnie, pieniądzorów nie mamy, dałem wszystko w staty, żeby zabić tego potworka. Okej, zatem, moi drodzy, co do live'a w weekend. W sobotę około godziny 11 startujemy, w niedzielę startujemy za to około godziny 13. To jest pierwsza informacja, Slenderman załatwił live'a na niedzielę. Co będziemy na tych live'ach robić oprócz wszystkiego, co się jest związane z Shakesem, bo nie będę dotykał nic, ani awki, ani ataku, ani walk pupili, nic, kompletnie nic, oba serwery będziemy jechać na żywca. Ale chciałbym też, żeby ten live troszeczkę coś wniósł w nasze życie i w naszą grę też. Dlaczego by nie? Więc pierwsza rzecz jest taka, że będę robić Q&A. I wszystkich, którzy mają jakiekolwiek pytania związane z grą, związane z kanałem, związane z innymi grami, bardzo proszę o to, żeby te pytania zamieszczali pod tym odcinkiem, bo z tego odcinka wszystkie te pytania będziemy przy okazji na live'ach, będziemy na nie odpowiadać. Więc te pytania, które zadacie dzisiaj, pójdą na sobotni live. Na sobotnim live'ie przypomnę o tych pytaniach i z sobotniego dnia w niedzielę na live'ie będziemy też na te pytania odpowiadać, w zależności od tego, ile ich będzie. I możecie sobie szaleć z tymi pytaniami, o ile są związane z grą, z Shakesem, z kanałem, czy z w ogóle innymi grami, innymi propozycjami i tak dalej, i tak dalej. Więc szalejcie, moi drodzy, to jest dla was szansa na to, żeby uzyskać odpowiedź na wszystkie nurtujące was sprawy związane z Shakesem, które wiem. A te, które nie wiem, postaram się dowiedzieć do live'a, ewentualnie przyznam się po prostu do braku wiedzy, bo nie wszyscy wszystko wiedzą. To jest kolejna rzecz, moi drodzy. Czyli robimy live'a, tak jak mówię, w sobotę o 11, w niedzielę od 13 około oczywiście, więc tam plus minus 10 czy 15 minut jak się trafi, to przecież nie będziecie źli na to. Slenderman wam załatwił ten raid. Ten live wam załatwił Slenderman. Co będzie? Na pewno wbijemy jutro 365 level, bo brakuje 200 milionów, więc spokojnie przy weekendzie expa je wbijemy, więc będzie jutro 365 levelek.
Co jeszcze popróbujemy? Popróbujemy może ten drugi blok zdjąć jutro, czyli tego żywiołaka ognia, bo jeżeli padł ten poprzedni, oczywiście to było minus 7000 healthu miał, nie? Ale to parę dni minęło, ja parę stat wbiłem, więc też jestem trochę mocniejszy. Może wypadnie nam jakiś lepszy kamyk na Intę niż 750, zobaczymy. Może nawet teraz wypadnie. No nie wypadł. Co zrobić? <laughs> Nie zawsze się ma szczęście, ale za to będziemy mogli zrobić parę ataków. Kolejna rzecz, która na live się pojawi, to, moi drodzy, jest związana z S34, bo w związku z tym, że będziemy robili i W9, i S34, to prośba jest taka, żeby wszystkie osoby, które mają jakieś konta albo nawet już nie grają, a mają level wyższy niż 66, żeby sobie dzisiaj zrobiły aweczkę, jutro zrobiły aweczkę, bo będziemy mierzyć się i będziemy starać się na live'ie w weekendy zrobić całą wiedźmę tutaj, czyli będziemy mieli 2 dni na 74%. Ja też będę cisnął i też będę wrzucał itemy do wiedźmy, więc moi kochani, niech ten live też przyniesie coś nam, graczom serwera S34. Przygotujcie się do tego, nazbierajcie troszeczkę pieniążków, zawki. Pamiętajcie, że te pieniążki teraz są jeszcze mało znaczące, bo u mnie stata już 5 milionów kosztuje, u was podejrzewam, że jeszcze dużo, dużo mniej, bo nikt nie ma takich bazówek w tej chwili jeszcze na S34. Więc nawet jak wydam 10 milionów, to jest raptem jedna stata po wbiciu wysokiego levela, a 10 milionów, za 10 milionów to jestem w stanie kupić, jak widzicie, 10 itemów. Dzisiaj wiedźma potrzebuje pasów, mam jakiś pas, 600 tysięcy, jest pasek za 1 800 000. Zaczniemy od dawania dobrego przykładu. No jestem w plecy 900 tysięcy na tym itemie, nie? No ale podskoczył sobie procencik, coś to spowolniło, była taka noc, że po 0,04% leciało za item, widzę, spowolniło. Ale będziemy się starać walczyć, jak wszyscy wrzucą po 5-6 itemów w ciągu całego live'a w sobotę i 5-6 itemów w ciągu live'a w niedzielę, to czuję, że jesteśmy w stanie tą wiedźmę zrobić. To jest nasze takie wyzwanie, czy uda nam się przez weekend zrobić ten zwój. Ja wierzę w to, będę z wami, sam będę wrzucał. O, więc jeszcze prośba, powtórzenie prośby, odłóżcie parę groszy z aweczki dzisiaj. A czy jak ktoś przestał grać, a ma level wyższy niż 66, a włączcie sobie na chwilkę, na dzisiaj, na jutro tą gierkę, dla przypomnienia, o co chodzi, będzie zawsze raźniej też na live'ie. I spróbujemy razem tą wiedźmę zrobić. Co jeszcze miałem wam pokazać? Obrona pupila meme. Tutaj jeszcze coś ciekawego, gdzie na przykład, co tutaj się takiego wydarzyło, jak na meme wszedłem Liarysiem 100, to z tego toperza nie było co zbierać, nie?
Tak, nie było co zbierać z tego toperza. A później dostałem drugi raz memę i pojechałem z wodą i z moim Koniksem 100. Kroks niestety się poddał. I zobaczcie, co się wydarzyło. Konix przeszedł tam jak mgła, ale Konix na 100. poziomie w starciu z 13. petem. Pomimo tego, że nawet zakrytykował sobie raz, no i raz dostał po ryju krytyka, i drugi raz zakrytykował, i drugi raz dostał po ryju, nie był w stanie zabić toperza na 77 levelu. No na szczęście ten szlauwąż już jest całkiem przyzwoity i dobił to, ale jak widzicie, już tutaj w pupilach zaczyna się przeskakiwanie w walkach na trzecie pupile. To robi się coraz ciekawiej i będzie coraz weselej. Mieliśmy próbę dzisiaj w nocy lochów 48. O 16 dzisiaj kolejna próba, ponieważ ta się nie udała. No, oczywiście jest jeden nieśmiertelny bohater. Można powiedzieć, kto dał ciała, na przykład Brandon z połowy heltu zdjął prawie 20 baniek przyzwoicie. Dobry z całego heltu zdjął 13 baniek czy 14. Sharp zdjął prawie 40, więc przyzwoicie. Pizzerinho tak sobie, no ale <clears throat> mało, mało uników było, ale tu bohater zdejmuje prawie 100 baniek. Czuję się normalnie tak, jakbym bił jedne z pierwszych portali, gdzie codziennie ponad 100 baniek w portal wsadzałem. Tutaj proszę, ponad prawie 100 baniek, 90 chyba 1 czy 92 miliony damage'u w lochach. No niestety zabrakło około 40 milionów, więc próbujemy jeszcze raz, dzisiaj o 16. No, 48 milionów zabrakło, próbujemy dzisiaj o 16. Zobaczymy, co z tego przyjdzie. Na pewno do 16 wbiję level, bo brakuje mi 142 tysiące, czyli jakieś pół godziny, nawet niecałe pół godziny z akademii, więc wbiję na pewno level. Zobaczmy, czy może Babą Jagą go wbiję. Nie. Miała niestety, o Jezu, dwa kryty mi tak po ryju zajechała, bezczelna Baba Jaga. Bezczelna. Zatem, moi drodzy, moi kochani, jakie mamy plany na weekend? Podsumowując, jutro, czyli w sobotę, około godziny 11 live. W niedzielę około godziny 13 live. Jeżeli macie jakieś pytania związane z grą, z kanałem, ze wszystkim, co jest związane z Shakesem, piszcie pod tym odcinkiem, na wszystkie te pytania będziemy na live'ie odpowiadać, więc to jest doskonały moment na to, żebyście tam swoje rzeczy, które was interesują, wrzucili tutaj w komencie i jutro uzyskali na nie odpowiedź. Z live'a oczywiście będzie też archiwum na kanale, więc jeżeli nie będziecie mogli obejrzeć sobie na żywo, czy wasze pytanie gdzieś minie, to zawsze będzie można je sobie odtworzyć. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, odłóżcie parę groszy na S34, bo spróbujemy zmierzyć się z wiedźmą i jej zwojami. Jeżeli by nam się udało zrobić tutaj, o, aha, dobra, myślałem, że skipla mam tyle na sobie. Jeżeli by się nam udało zrobić przez cały weekend tutaj 100% zwoju, to bylibyśmy po prostu w niebie. Moi kochani, to tyle dzisiaj. Jeszcze raz gratulacje z powodu zabicia Slendermana. Dla potomnych tą walkę zobaczymy. I Slenderman wygrał wam, moi kochani, live'a w niedzielę, ale zobaczcie, prawie zginąłem. No, 1,5 miliona zapasów damage'u to też nie jest strasznie dużo. Ale padł, jest 35% portalu, jest klaser i to się liczy, moi kochani. Pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie i do zobaczyska już jutro. Trzymajcie się, hejka i pa pa!